Witam wszystkich oglądających ponownie. Witajcie. No jestem w takim terenie, widzicie, pola już są <laughs> zielone, obsiane wszystko. Tam jest ten las, w którym e, po prostu chodziliśmy jakiś tam czas temu, co e, wyskoczył ten denar e, jagielloński i e, strasznie się chmurzy w ogóle. Chmury są, słońce zaszło i ciemno w ogóle, więc no będzie to może godzinka, może nie, bo strasznie duży deszcz padał. Zobaczymy. Do pierwszego dołka w takim razie. No i słuchajcie, jestem na takim polu pod kartofle przeznaczonym. Dostałem pozwolenie od rolnika, a do lasu już nie wchodzę, bo tak ciemno, że zaraz będzie lało. Prawdopodobnie. Zresztą i tak lało wcześniej. Akurat tutaj, jak podjechałem dalej, tutaj jest sucho. Czyli można jeszcze chodzić. No, na bieżąco może coś padnie. dziewiętnaście. A zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj jest. Skacze. To będzie trochę dziwnie skacze, ale zobaczymy. Chyba że złom jest jakiś. Żelastwo. Chyba wykopane. Nie.
Dobra, poczekajcie. Wykopię, to pokażę. No i zobaczcie, wykopany dołek. Taki dosyć spory, odkopany. I co jest tutaj? I jest międzywojnie. pięć groszy. O. pięć groszy. A jaki rok? No nie wiem. Chyba dwudziesty trzeci. Albo dwudziesty. Tak, dwudziesty trzeci. No takie, taki stan jaki jest, widzicie. Nawet tylko przytarte widać jest. No, ale widać wyraźne, dobra. Do następnego dołka w takim razie. Jest następny sygnał. dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. Zaraz zobaczymy, co tu jest. No w ogóle muszę wam powiedzieć, że mam towarzystwo. Pies tu lata koło mnie i pilnuje. Dobra. Gdzieś tutaj. O. Jeszcze. Mhm. Tu jest. Nie ma. Nie ma. O, jest. O kurde. Co to jest? Jakaś odznaka, zobaczcie. Straż pożarna. Ale to chyba coś współczesnego jest. Nie wiem, czy to jest D S, czy coś takiego. Jakiś taki sierp. Ten yy, to, toporek taki. Ech, no coś fajnego. Bardzo fajna rzecz. Pierwszy raz coś takiego w ogóle widzę. A może tu jeszcze coś jest? Nie. Nie. Chociaż? Nie. Dobra. Do następnego dołka.
O. Tutaj sygnał jest siedemnaście. A tu jest to jakby było raz, dwa, trzy. Trzy jakieś albo dwa. Chyba trzy. Jest wartość dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście. Zobaczymy, co tu jest. O. Nie ma. Nie ma. Nie ma. O, jest coś tutaj. O! Proszę bardzo. Weimar. Weimar jak nic. dziesięć, dziesięć penigów. A który rocznik? Momencik. tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty. U góry litera F. O, super moneta. Dalej jeszcze zobaczymy. Jakieś inne sygnały trochę. Nie ma. Nie ma. Nie ma. O, o. Coś tutaj. Jest tutaj. A, tutaj jest. Nie ma. O, jest. Następny Weimar. Teraz zobaczymy, jaki rok.
Data jest niewyraźna, zaraz moment. O, przetarłem. tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty. O, masz piesek, masz. O, piesek mówi, że nie da się tego połknąć. Masz, masz, po, <laughs> polisz piesku, polisz. Uuu, hu, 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 hu. No, piesek liże. Dobra. A co? Nie będziesz jeść mi monety. Ładne. dziesięć feników. Dobra. Dalej patrzymy, czy coś tu jeszcze jest. E? No, jeszcze. Strasznie zakłócenia są jakieś. Jeszcze. Moment. Tutaj coś jest. No. Chyba wszystko. Zobaczymy.
Tam jeszcze jest. Teraz patrzymy tutaj. Co tu jest? O. O. Coś tu jest. Ha! Zobaczcie. Co to jest? Pięć. Ale to jest pięć feników. Nie, nie Weimar. O. Hitlerowskie pięć feników. Jakiemuś się hitlerowcowi sypnęły monety tutaj. No, pięć fenigów. No dobra, dalej szukamy. Jeszcze coś jest. Jeszcze. Słuchajcie, coś tutaj jeszcze jest, ale muszę to namierzyć. Dobra. No. Co tutaj? Włos straciłem? Dobra. Tutaj jest. Zobaczymy. To jeszcze coś jest. Jeszcze, jeszcze.
Teraz. Kurde. Piesek. No. No pies mi tutaj chce pomóc bardzo, ale nie wie jak. Jest. Zobaczymy teraz. Tu gdzieś jest. Jest, jest, jest. No. Tu jesteś. O. Kurde, no. A tu. O! Zobaczcie, następny. Następne. Co to jest? Mm-hmm. Pięć, ale pięć fenigów. Chyba Weimar, ale to takie kiepskie, kiepskie to wygląda. E, jaki to rok jest? tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty chyba. No dobra. Dalej szukamy. O, jakie, czy jeszcze coś jest jedna moneta? Jeszcze jest. Słuchajcie, jeszcze się... Kurde. Ciemno się robi. Zaraz będzie lało chyba. Jeszcze tutaj. Dobra. O. Tutaj coś jest. O, chyba wyleciało. Kurde. Tutaj? O! Jeszcze jest jeden. Jeszcze jedna moneta.
Ale kiepski stan. Też jest piąteczka. Weimar piąteczka. Ach, kurde. Ale taka już parszywa jest, prawie że nic nie widać. Dobra. Dalej, zobaczymy. Jeśli nie, to jeszcze. Tam jeszcze. Ale sygnałów, ludzie. Dobra. Dobra. Tutaj teraz. Głębiej chyba. O. Chyba tak. Muszę zobaczyć w ogóle. Namierzyć. Bo tak to. szesnaście piętnaście. Tutaj. Dobra. Zobaczymy. szesnaście piętnaście. O. Aha. Wykopane. O. Zobaczymy, zobaczymy. Tutaj coś jest. O kurde. Jest. Jest moneta. Jest moneta. Ale tym razem to jest coś małego. Zobaczymy, co to jest. He! A, współczesny grosz chyba jest. Tak. Współczesny jeden grosz. Tyle monet obok siebie. He, jeden grosik. A już ciemno się robi naprawdę. Uwierzcie mi, dobra. Lecimy dalej, bo to szkoda czasu.